Siemano widzowie, witam was serdecznie na kolejnym odcinku Palionowo. Słuchajcie, pisaliście mi masę komentarzy, bo chyba osiemset było komentarzy pod ostatnim filmem, że właśnie Pepenos z Olkiem coś ukrywają. No, większość z was nie chciało mi powiedzieć, o co dokładnie chodzi, ale że mają jakiś sekret, który mogę się grubo zdziwić, jeżeli go odkryję. No i dzisiaj, widzowie, właśnie zamierzam się do odkrycia. Coś mi tutaj śmierdzi, że Leon wysłał mi niby wiadomość do mojego domku, że niby go nie będzie, że, że niby on nie chce wojny, przecież on był za z otwarciem tej wojny, że on to chciał przecież, no to jak on może nie chcieć tej wojny? Coś mi tutaj, widzowie, nie gra. W dodatku Bolowskiego nie ma, no bo wiemy, że teraz tata po prostu mu zabronił grać na Palionowie, to jest mega śmieszna sytuacja, no ale trudno, no nic z tym nie zrobimy, Bolowskiego nie ma, trudno, no nie jesteśmy w stanie z tym zrobić, musimy poradzić sobie, widzowie, sami. Więc czekałem specjalnie na noc, jak widzicie, jest środek dosłownie nocy, księżyc jest na szczycie, no i ja wezmę sobie poteczki na niewidzialność i zakradnę się na tamtą drugą stronę, żeby dowiedzieć się, czy oni faktycznie coś ukrywają. Nie wiem, powęszyć trochę, zobaczyć, no i w razie czego oczywiście, no jakoś coś z tym zrobić, no bo jeżeli to będzie coś strasznego, nie wiem, ukrywają, nie wiem, jakieś pieniądze albo informacje, albo no nie wiem, cokolwiek, no to ja się muszę o tym, widzowie, dowiedzieć. Subskrybujcie, zostawiajcie łapki w górę, wpadajcie na mój drugi kanał, pod koniec tego filmu oczywiście macie odnośnik, więc sobie obserwujcie dwa kanały, subskrybujcie. No i dobra, zaczynamy. Więc ja, widzowie, teraz biegam wręcz do mojego domku, idę po potki na niewidzialność, no i zakradniemy się na tą drugą stronę, no i zobaczymy, czy tam się coś ukrywa. Nie wiem, czy wiecie, ale właśnie, ja mam tutaj swoją specjalną skrzynkę w ogóle. Ja mam jeszcze bardzo dużo tutaj temu w razie czego, więc jak jestem po prostu, no to akurat w tych skrzynkach nie, ale jeszcze mam pod łóżkiem kilka, więc jestem przygotowany w razie czego na jakąś wojnę. O wiele bardziej, myślę, niż panowie, ale dobra, wezmę sobie potkę na niewidkę, na razie jedną, nie będziemy przesadzać, no i idę po prostu powęszyć, czy coś tam jest, czy coś tam się ukrywa, w razie czego jestem przygotowany na wszystko, więc tak, piję potkę, oczywiście ściągnę sobie elytrę, żeby nie było tutaj jej widać, e, zakradniemy się chyba tym naszym klasycznym wejściem, które jest tam i po prostu tak samo wejdziemy na stronę od e, niebieskich, no i zobaczymy, czy tam się coś ukrywa, więc dobra, jestem teraz na stronie e, oczywiście tej takiej niezrównoważonej, znaczy nie, <laughs> nie złączonej z wojną. No i dobra, przejdźmy sobie tutaj, dobra, okej, no i na spokojnie, nie widać mnie? Nie widać, dobra, jestem niewidzialny, to jest najważniejsze, bo czasem się tej potki nie wypije i tego nie ma. Dobra, idziemy, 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 czekajcie, gdzie ktoś może być, dobra, jest domek tutaj, e... Czemu są? Ej, chwila, patrzcie, oni tam są! Ej, we dwóch siedzą, czekajcie, podejdę trochę bliżej, dobra, do okna, czekajcie, co? No drzwi nie mogę otworzyć, dobra, podejdę tutaj przez okno, dobra, czemu oni stoją przy lodówce, co jest w ogóle ty?
Dobra, Olek, trzeba to jakoś bardziej schować. Widzisz, tutaj jest taka szpara i ja nie wiem, co z tym zrobić.
O co chodzi?
No ja nie mam pojęcia, ale zanim to się tym zajmiemy.
O, mam, patrz, czekaj.
Co?
Py...
Jaka szpara?
Kurczaki, czekaj, rozwal to.
Tą, tą drabinę trzeba rozwalić.
Pyk, pyk.
O, to jest mądre.
E,
Jest, dobra.
Teraz nikt tego nie znajdzie.
Klasa światowa jest elegancka.
co jest w ogóle? Czemu
Dobra, to teraz to.
Przetestuj, przetestuj, czy da się wejść.
Dobra, uwaga, wchodzę. Ej, działa to wszystko!
Klasa! Ho, zniknąłeś w lodówce.
tam się gdzieś wchodzi?
Nie wierzę.
Co jest w ogóle? Nie, dobra, widzę, coś jest nie tak, dobra, poszli sobie tam na dół. Chwila, co tam w ogóle jest? Dobra, oddalę się na chwilę. Co? Czyli mieliście rację, oni coś ukrywają?
Dobra, je, dobra, chwila, to jest coś nie okej, nie? Oni mają coś normalnie w środku domku, jeszcze w ogóle w środku domku Leona, przecież to jest człowiek, którego niby nie ma, który mi wysłał wiadomość, że go nie ma, dobra. Coś tu jest grubo nie tak, coś tu jest naprawdę niepoważnego, ja to muszę sprawdzić, muszę się tam jakoś dostać, tylko jak, przecież oni tam teraz są. Dobra, ale czekajcie, czy ja mam cokolwiek, co... Dobra. Dobra, mam pewien pomysł, dobra, okej, dobra. Jest pomysł na odciągnięcie ich, ale on jest szalenie ryzykowny, szalenie ryzykowny jest ten pomysł i nie wiem, czy on w ogóle jakkolwiek może się udać, ale no nie, no nie ma innego wyjścia. Dobra, czekajcie, gdzie jest to wyjście, gdzie ono było? Chyba tutaj gdzieś, nie? Okej, tu jest to wyjście nasze, okej, przejdźmy tędy. Idę do mojego domku, widzowie, mam masę T N T, chyba jakieś, nie wiem, siedem staków, chociaż nie, chyba tyle to aż nie, ale mam dużo T N T, w ogóle mam dwie litry, nie wiem skąd. Dobra, poczekajcie, polecę sobie, to jest chyba od Bolowskiego jakaś tam z odcinka, dobra, wlecimy sobie tutaj i teraz tak, mam jakieś staki T N T, wysadzę mur, wysadzę mur, żeby odwrócić ich uwagę. Oni wybiegną, bo usłyszą huk, będę musiał zrobić naprawdę duży wybuch, chyba, no nie wiem, z dziesięć piętnaście T N T na pewno będę musiał użyć. Będzie gigantyczny huk i wtedy zakradnę się do tego miejsca i do mnie się tam ukrywają. E, dobra, T N T jest tu, tu jest tu. Wezmę sobie jeszcze potkę, jakby mi się wyczerpała, może jakieś mleko, dobra, okej. Wezmę sobie więcej na jakiś wszelki wypadek, dobra, okej, gdyby się było trzeba poukrywać. No i dobra, idziemy odkryć, o co tam chodzi, nie? Tylko czekajcie, czy ja teraz tędy... Dobra, okej, na spokojnie, przejdziemy sobie. Podlecę elytrą, bo tego i tak nie słychać, wlecimy sobie tutaj elegancko. Mogłem w sumie od razu to przelecieć, ale dobra, nie będę tak robić. I teraz tak. Co jest w ogóle, czekajcie. Widzieliście to? Dobra, chwila, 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 coś mi tutaj nie gra, nie? Przecież Leono pisało teraz na czacie, że jest Leonowa, przecież go niby nie ma! Co jest w ogóle? Dobra, chwila! Czekajcie, podej podejdziemy, podejdziemy, dobra, chwila. Wezmę teraz tak, ściągnę elytrę, żeby mi nie było widać i teraz chwila, musimy gdzie wybuch... Dobra, ej, co, co jest coś nie okej, nie? Ej, jest coś nie okej. Patrzcie, normalnie jest ten! Coś cały czas wyskakuje, dobra, coś jest nie tak. Czekajcie, oni tam dalej stoją, dobra. Pójdę tutaj, pójdę pod dom Paliona, czekajcie, czy to jest dobre miejsce? Chyba tak, chyba tutaj możemy wysadzić. Nie chciałbym zniszczyć tutaj żadnych jakichś elementów. Oni w ogóle tu mają jakąś szybę! Co jest? Tu widać normalnie wszystko. Dobra, to i tak widać rzeczy, które nie są ważne. Yy, czekajcie, ja wezmę, wiem jak zrobię, wezmę łopatę, wezmę trochę dirta stąd, okej, dobra, weźmiemy sobie stąd dirta, żeby mieć po prostu podsadzkę. Aha, to są też jakieś bloki z tych chesty, super, nie? Dobra, <laughs> weźmiemy tutaj dirta, poustawiamy, okej, i tutaj zrobimy gigantyczny wybuch. Tutaj weźmiemy to T N T, dobra, okej, porozstawiamy tutaj i w tym momencie ja to podpalam i tam od razu biegnę. Nie mam miejsca w ekwipunku, muszę coś odłożyć, bo nie mam, kurczę, totalnie miejsca. Dobra, to wyrzucę, to wyrzucę. Eee, jeszcze tą butelkę możemy wrzucić, okej. Wygląda to tak. To ma zrobić gigantyczny wybuch, dzięki któremu oni tutaj przylecą. Ja muszę zobaczyć, że oni przylecą tutaj we dwóch, no i wtedy wbijamy tam, widzowie. Mam jeszcze trzy minutki, więc powinienem zdążyć. Dobra, stawiam to, okej, dobra, podpalamy to. I jak to wybuchnie, to tylko raz. Dobra, lecimy! O, ale będzie wybuch! Dobra, czekajcie.
O! Ale poszło! Nie, oni to na pewno musieli usłyszeć. Dobra, poczekajcie, podejdę pod ten dom. Czekajcie, są tam, ale...
Stary, co to było?
Są...
A oni nas atakują teraz, ej! To jest chyba moment, kiedy musimy...
Ty, pa, wysadzili!
Ej!
O kurde.
Ej, nie no, przesadził teraz Dave, przesadził
Poszli.
Połowę do Milki rozwalony,
totalnie.
Dobra, dobra, dobra.
cały ten, co jest grane?
Super, dobra, wbijam do tego domu. Dobra, niech oni sobie tam siedzą. Dobra, zamykam drzwi, okej, super. Dobra, co tu niby jest? Czekajcie, tu jest jakaś lodówka. Dobra, nie wiem, jak to mam zniszczyć, jak tam się wchodzi. Dobra, czekajcie. Zniszczę może to. Czekajcie, co tam się niby skrywa? O co tutaj chodzi? Chwila. Coś tu je? Co ty gadasz? Czy tu jest coś takiego? Co? Co to w ogóle jest? Czekajcie. Ha, kto? Leon! Wstawaj!
O, zostawcie mnie w spokoju, przecież słyszycie, że śpię.
Leon, to ja! Dave, wstawaj szybko, to ja!
Jezu, ale sen mam.
No...
Dave, co?
Kurczę, nie wytrzymam, wstawaj! Wstawaj!
Dave?
Ws cicho, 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 niewidzialny jestem, patrz, elytrę mam.
Dave? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Cicho, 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 cicho.
Dave, nie wierzę, przyszedłeś po mnie. Szczerze myślałem, że mnie zostawisz.
Przyszedłem. Ej, nie wiedziałem, że oni cię w ogóle porwali, ej! W skrzynce miałem u siebie w domku wiadomość, że ty jesteś normalnie, że ty odszedłeś z wojny i nie chcesz w ogóle w niej brać udziału, coś takiego.
Nie, oni mnie porwali, Dave, proszę uratuj mnie, torturowali mnie.
Co ty gadasz? Dobra, masz potkę na niewidkę, dobrze, że wziąłem więcej, nie? Dobra, weź tą potkę. Dobra, ee, wyjdziemy normalnie na bucie, dobra, schowaj sobie wszystko, okej, dobra, ja jeszcze mam dwie minuty.
Eee.
Dobra, wypiję kolejną, żeby zdążyć, spokojnie. Wyjdziemy stąd, brachu, uratuję cię, dobra, czekaj, ściągnę elytrę. Ile oni cię tutaj trzymali? Co jest w ogóle? Nawet nie wiedziałem.
Dave, no parę dni, ale oni mnie torturowali. <laughs>
Jak torturowali? Co ty gadasz w ogóle? Co to jest za miejsce?
Tak. No zobacz, co oni mi tu robili.
Oni ci to wszystko robili? Twój brat?
Tak, tak, zniszczę ich, rozwalę ich. Po prostu nie wytrzymam.
Ej, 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 nie, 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 na razie nie możemy.
Daj mi miecz, bazukę, daj mi bazukę.
Dobra, słuchaj, plan jest taki. Wychodzimy stąd po cichu, na niewidce, dosłownie jak najdalej od nich i po jak, pokażemy się im dopiero, jak będziemy na murach, dobra? I wtedy z nimi porozmawiamy. Dopiero jak będziemy na murach.
No dobra.
Na razie musimy wyjść stąd po cichu. Tylko poczekaj, jeszcze spatrzę. Nie, no dobra, wszystko na pewno. Masz itemy swoje? Gdzie masz swoje itemy? Wzięli ci gdzieś?
Wzięli mi wszystko, ale nie wiem, gdzie są.
Dobra, odzyskamy je później, nieważne to jest. Ja nie mogę, ile tutaj siedziałeś, nie? Co to w ogóle? Dla takie coś cię dawali nawet? Przecież...
Tak!
Nie, to jest niepoważne, nie? To, to jest, nie, to, to jest nieeleganckie zachowanie.
Pokażemy im! Wyjdźmy stąd, nie chcę tu być!
Dobra, chodź, spokojnie, spokojnie. Ja nawet nie wiedziałem, że ty jesteś uwięziony. Dobra, chodź, bo muszę odbudować tą lodówkę. Czekaj, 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 jak stąd wyjść? Czekaj. O, dobra, mam. Zamurujemy tą lodówkę, dobra, żeby nie widać. Chodź tędy, chodź, od razu na lewo, od razu na lewo do naszego wyjścia, czekaj. Oni tam przy tej dziurze byli, więc spoko, dobra, chodź. Przejdziemy, ee... nie przejdziemy tu, aaa! No, no, dookoła, szybko. Czekaj. Dobra, nie ma ich na razie, chodź, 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 pewnie tą dziurę robią.
No ja idę, idę, idę.
Chodź, idziemy. A to ile ciebie nie było? Ile ty to byłeś z nimi w ogóle?
No nie wiem, z dwa dni, trzy.
Ja nie wiem, dwa dni temu Miałem wiadomość w domku, że ty odchodzisz z wojny, bo nie chcesz w niej brać udziału, nie? Coś takiego miałem.
Nie odchodzę! Musimy im teraz pokazać, deyv.
No to na pewno nie, za to, co ty przyszedłeś tam? Przecież to jest chamstwo, widzowie, a mi mówili, że, że go nie ma i się jeszcze z ciebie śmiali, że ciebie nie ma i pewnie wojnę opuściłeś. No co za w ogóle ludzie, nie? Masakra.
<laughs>
Dobra, chodź, na szczęście nic się nie zmieniło. E, no tylko właśnie, mam dla ciebie złą informację. No, Bola nie ma i nie będzie.
Co? A gdzie jest Bolo?
Trudno. No, Bolo dostał karę od taty, od chyba rodziców.
Co? Dlaczego dostał karę od taty?
<laughs> No nie wiem dlaczego, no po prostu dostał karę, rozumiesz, dostał karę i no nie ma go, no nic nie można z tym zrobić, no po prostu.
Potrzebujemy go!
Dobra, masz elytrę na szczęście, bo miałem chyba od Bolowskiego.
No to jest koniec.
Dobra, mam tutaj więcej fajerwerek, dobra. Co, idziemy na mur, tylko pamiętaj, spokojnie. Schodzimy na mur i dopiero wtedy na nich krzyczymy i wypowiadamy im największą wojnę w, w życiu, bo to już jest przesada.
Rozwalę. Rozwalę ich! Daj mi pistolet!
Dawaj, dawaj na mury. Dawaj na mury, dawaj na mury. Na razie nie, nie miej pistoletu, bo ty byś ich zabił od razu. Dobra. Eee, Pepenos!
Głupki!
Olek!
Głupki!
Co?
Gdzie
O!
Czekaj, czy...
jesteście?
Co, czekaj, co?
Ja...
Leona słyszę?
Zobaczcie sobie, kto jest na ścianie ze mną, chodź
Jakim cu...
Tam są
tu!
Co?
głupki!
Ej, on go uwolnił!
Wracaj tu!
Ała! Walcie się!
Odkryłem, odkryłem, że go uwięziliście i będziecie mieli teraz przechlapane. Pepenos, ty zdrajco, mówiłeś, że niby nie wiesz, co się z nim stało i się ze mnie śmiałeś.
A, a ty mówiłeś, że robi ci armatę.
A ty go miałeś uwięzionego! Jak ty w ogóle mogłeś własnego brata, Olek, tak potraktować?
No oczywiście, że tak, chcę zakończyć tą wojnę.
Nie, wojna to się zaczyna.
Zakończyć porywając ludzi?
Jak się zaczyna?
Pory...
Wojna to się teraz zaczyna.
Dopiero się zacznie. Tak.
Lepiej dzisiaj nie idźcie spać, bo rozwalę wam cały mur, wszystkie domy i w ogóle was rozwalę.
Tak.
Nienawidzę cię, Palion!
To, to jest dopiero początek.
Dobra, dobra, wracaj, musimy odbudować mur, Olek.
Chowajcie się, kurczaczki!
Musimy zbudować mur!
Nie macie z nami szans! Dobra, no super to wyszło, genialnie, nie? Teraz pytanie tylko, jak my im zaszkodzimy?
Rozwalę ich.
Może jakiś pomysł?
Tak, rozwalmy. Bierz bazuki, rozwalamy wszystko, całe palionowo Prze i bierzemy to palionowo dla siebie. Rozwalam całe palionowo, całe. Nienawidzę ich za to, co mi zrobili i wiesz, co zrobimy?
Ej. Co?
Zamkniemy ich, będziemy ich torturować i nigdy ich nie wypuścimy, nigdy!
Yy... Dobra, dobra, ten pomysł jest chyba trochę za daleko, ale spokojnie. Ale właśnie, wiem co możemy zrobić. W domku Bolowskiego na pewno są jakieś rzeczy. Później przeszukamy. Dobra, widzowie, wychodzi na to, że wojna dopiero się rozpoczyna.